w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Czasu nie zostało za wiele. dziewiętnastego czerwca to jest ten termin graniczny, gdzie musimy oddać budynek, czyli muszą być wszystkie, wszelkie odbiory, zakończone prace budowlane, montażowe, wyposażenie, bo to też. Na razie, pomimo tych mrozów, które no, doskwierają nie tylko tutaj budowlańcom, ale innym, prace idą w terminie, nie ma żadnych opóźnień. W tej chwili, jak Państwo widzicie, jest nowe poszycie dachowe po tym pożarze, który się wydarzył. Orynnowanie, opierzenie w środku zamontowana już jest hydraulika, pociągnięte przewody elektryczne, czyli prądy wysokie, prądy niskie, zrobione wylewki na wszystkich kondygnacjach. W poniedziałek przychodzą tynkarze i zaczynają już tynkować ściany, będą piękne wykładziny. No, także można powiedzieć, że firma, która tutaj jest u nas i podwykonawcy naprawdę starają się, aby w terminie wykonać wszelkie prace. Zresztą raz w tygodniu, czyli w piątki, mamy zawsze Radę Budowy, na której rozmawiamy o ewentualnych problemach, sytuacji, które mogą utrudnić tą pracę, ale na chwilę obecną wszystko idzie zgodnie z terminarzem, który żeśmy sobie za-, założyli. Jest modernizowany. Z tej strony, w której jesteśmy, widzimy cały węzeł ciepłowniczy. To jest to całe pierwsze i parte piętro, które zostało pociągnięte. Tam będą również pomieszczenia, można powiedzieć, takie magazynowe, pomieszczenie, gdzie będzie można wykonywać inne prace remontowe, naprawcze. Natomiast z drugiej strony budynku powstała już klatka schodowa zewnętrzna, która wymagała budowy z racji tego, że przepisy przeciwpożarowe o tym decydują. No i oczywiście winda, która będzie mogła służyć ewentualnym, no nie ewentualnym pacjentom, którzy będą korzystali z tego budynku.